Załatwione. Tak. Uwierzył ci? Nie mam pojęcia. To za tego kuroliszka. I mamy nowe zlecenie. Kiepsko płacą, ale chyba i tak warto. Widzę, że nie próżnowałaś. Jest twój. Wiedźmiński miecz. Jaskółka. Wow. Cudo. Mogę? Lepiej nie tutaj. Niedługo będziesz miała dość okazji, Wiedźminko. To trzeba go wypróbować. Wojna z Nilfgardem zakończyła się całkowitym zwycięstwem najeźdźcy z południa. Bez taktycznego geniuszu Radowida, królestwa Nordlingów nie były w stanie oprzeć się niezliczonym legionom Emhyra. Czarne sztandary zawisły nad Nowigradem i Redanim. Zmęczony nieustannymi podjazdami temerskich partyzantów, M. Hyrfar Emreys przystał na restytucję ich królestwa na prawach Lennika. Zbuntowani żołnierze złożyli broń, a cesarz mógł dzięki temu skupić swoje siły na innych frontach. I tak dzięki zwycięstwu Nilfgardu, temerczycy odzyskali swój kraj. A historia po raz kolejny dowiodła, że lubi płatać filmy. Rozprawiwszy się z Radowidem, Emhyr far Emrays rozliczył się z wrogiem wewnętrznym. Wierni cesarzowi szpiedzy wskazali imiona spiskujących przeciw niemu kupców i arystokratów. Choć ich bunt nigdy nie wyszedł poza fazę mglistych planów, cesarz nie znał litości. Jak zwykle. Podczas gdy kontynent wykrwawiały wojny. Skellige pod rządami Cerys przeżywało rozkwit. W przeciwieństwie bowiem do swoich poprzedników, młoda królowa zamiast na cudzych ziem skupiła się na dbaniu o własne włości. Dzięki temu wyspiarski naród znacznie się wzbogacił, ale stracił też przy tym swój dawny pazur. Cyrilla Fiona Ellenrianon, dziedziczka Nilgardzkiego Tronu, wybrała życie na Wiedźmińskim Szlaku. Geralt nauczył ją wszystkiego, co sam umiał, a potem każde ruszyło w swoją stronę. Wkrótce potem o wyczynach popielatowłosej wiedźminki głośno było od Jarugi po góry Kowiru. Podczas gdy królowie przesuwali granice, Geralt i Yennefer wiedli spokojne życie z dala od wielkiej polityki. Dni upływały im na leniwych spacerach i długich rozmowach. Śniadanie jedli dobrze po południu, Oczywiście najczęściej w łóżku. Nuda powiecie, może, ale oboje nie pragnęli niczego bardziej.